Witamy w kolejnym odcinku, w którym będziemy testowali zestaw. Kuba będzie testował zestaw,
To ja. Znowu ja.
który przyniósł. Co to tam jest?
Festival of Emotion.
O kurde.
Zestaw rakiet od Super Powera. Zobaczymy, czy jest super i czy jest power.
<laughs> A to są same rakietki, nie?
<laughs> Dobra. Same rakietki. I mamy tak, rakietek mamy 10, kaliber 11, wysokość 35 metrów. Liczę na to, że będą kolorowe.
To może unboxinga jakiegoś jeszcze.
Możemy. No zobaczymy, tu za bardzo nie ma co unboxować, ale pokażemy wam. Mamy opakowanie zwykłe.
Ale ja sobie poczytam.
Poczytaj sobie. A ja wam pokażę, co my tu mamy.
Trzy efekty widzę. Czerwona perła, zielona perła i niebieska perła. Jak będziecie chcieli zobaczyć, jak wyglądają te efekty, mam nadzieję, że te rakiety odpowiedzą na to pytanie.
I teraz pytanie. <laughs> No tak samo. Liczę, że czerwona perła to będzie to, zielona perła to, a to niebieska perła pod żółtym szydlem trochę mi nie pasuje, ale zobaczymy.
No właśnie. Może niebieski plastik jest droższy.
Może. <laughs>
Ale właśnie ciekawe, czy to będzie widać. Ciekawe, czy będziesz pamiętał, żeby zwrócić na to uwagę.
Będę pamiętał.
Dobra.
Trzy różne efekty i zobaczymy, czy kolor główki ma na to jakiś wpływ, czy nie ma na to wpływu. Czy to będzie... Nie no, wątpię, żeby odmieszczone.
I ciekawe, czy to wybuchnie, ale myślę, że tak.
Że wybuchnie, nie będzie samego poświaty.
Jest 45 gram neku, czyli 4,5 grama na sztukę. Tylko ciekawe, czy to liczą z silnikiem, który to wynosi, czy bez.
Czy nie. No, przekonamy się.
Zobaczymy.
No pewnie.
Cena jest tego niezła. Co też może wskazywać na to... Dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, nie ma co ta.
Przetestujemy, zobaczymy, możemy jeszcze bliżej ten.
Po teście ewentualnie możemy wam powiedzieć, jakie będzie nasze odczucie. Ładnie? Gitarka.
Rakietki raczej z takich mniejszych są.
Mniejszych, tak. No są o wiele większe, ale te są mniejsze. Zobaczymy.
Troszkę mniejsze jeszcze można dostać, ale raczej mniejsze niż większe.
Możemy jeszcze te, no spotkamy się najwyżej po teście i zobaczymy, jakie są nasze przeżycia.
Albo na nagraniu powiesz, na live'ie, jakie są twoje odczucia.
Albo na nagraniu powiem. No pewnie.
A tu są w ogóle fotki. Może to są te. Ale ja wątpię, że tak będzie wyglądało.
Efekty.
Ale ja jeszcze sobie się przyjrzyjcie. Czy to będzie coś takiego?
I to samo, co wam pokażemy.
Trzeba by mieć chyba niezły sprzęt fotograficzny, żeby to tak ująć. Bo to mocno naciągane się wydaje być.
No, pewnie PowerPoint wszedł, albo jak to się mówi, nie, ten Photoshop.
Photoshop, a jeszcze jakieś dobre lustrzaneczki. Albo to w ogóle nie jest to.
Albo to w ogóle nie jest to.
Ale
Zobaczymy. Nie ma co kombinować i myśleć, co ma być, to będzie.
Kuba ruszam w drogę, także na razie.
Ruszam dalej. Arrivederci. Dobra, kochani, teraz odpalimy sobie rakietki Festival of Emotion. I tak jak mówiliśmy w filmie, zobaczymy, bo mają różne efekty i czy kolor główki ma znaczenie. Odpalimy sobie najpierw zielonego, potem żółtego i czerwonego na końcu. Zobaczymy, co z tego będzie.
Okej, to ja podejdę kawałek bliżej.
Dobra.
I dawaj kolejny. One chyba takie mają być. Tego się nie spodziewałem.
Tamten chyba był niewypał.
Dawaj jeszcze kilka odpal. Czy te jedne chyba mają w ogóle taki efekt?
No i te zielone są takie sobie.
No to jest zielona.
Tak.
To dawaj jeszcze jedną zieloną, tak? Żeby zobaczyć, czy to jest jakiś błąd, czy taki efekt.
Tak.
Czy to jest taki efekt.
Albo każdy ma inny. Dobra, teraz dwa żółte pod rząd będą. To ciągiem leci?
Okej. Tak.
Ciągiem. To teraz będą dwa żółte.
Cały czas ciąg.
Wtedy były dwa zielone. I tak dalej. Dobra.
Strzelasz jeszcze tymi? Ile tam masz?
Tak, jeszcze dwa. Dwa czerwone.
No to jeszcze dwa.
Już wszystkie?
Tak. Czy to ma w ogóle jakiś efekt podobny do siebie, czy?
<laughs> Nie wiem, możesz powiedzieć swoje spostrzeżenia, wnioski.
Nie, nie mam żadnych.
<laughs> Opowiedz, jak ci się podobało, co sądzisz o tym zestawie?
No ogólnie jest mało hałasu, jak to powiedzieć? No cichy jest, tak? Czyli bezpieczny dla zwierząt. Można go używać, jeżeli ktoś nie lubi hałasu, woli sobie samo światło popatrzeć i tak dalej. Czy kolor główki ma coś wspólnego z efektem?
Być może.
Być może i tak, i nie, bo tam troszkę się różniły, chociaż może na nagraniu jak się zobaczy, to będzie trochę inaczej, bo tak na świeżo to te efekty mi wyglądały na zupełnie różne i ciężko mi odpowiedzieć teraz na to pytanie. Zobaczymy przy montażu filmu, jak to wyjdzie. Ogólnie, jeżeli chodzi o rakietki, spoko. Jak dla dzieci, które chcą popatrzeć tylko na światło, dla zwierząt, ok, hałasu nie było, kolorki całkiem sympatycznie. Dziękuję.